Siema, siema, z tej strony Schabik i jego drużyna. Dzisiaj zagramy sobie w Bloons T D sześć i zagramy sobie bossa, jakim jest Blastopopulus. Ogólnie zagrałbym Phase'a, ale jakoś są nagrody, no to <laughs> hehe, ja nie skorzystam. Za darmo to uczciwa cena, nie? Więc e, mam nadzieję, że się uda. Pewnie nie, <laughs> ale trudno. Co tak mało kasy? Chyba zawsze w bossach było dużo. Na szczęście idź tam małpki. Dobra. Ech. No to są jaja! dwadzieścia małpek mogę tylko postawić. Okej, stawiam już tak, bo... Dobra, pójdę pod górę. Znaczy ja w bossie po prostu bym chyba wolał w sumie iść pod dół, żeby szybko ten... Mm, chociaż to by musiał być piąty tier, żeby tak sensowne już obrażenia robił. <clears throat> Mm. Ogólnie to chciałem dla was nagrać odcinek z Fortnite'a, ale <coughs> trochę wyszło źle i słychać mnie było właśnie nie było. I dlatego raczej nigdy nie będzie odcinków z Fortnite'a. Ale jak chcecie więcej odcinków z Bloonsów, no to napiszcie w komentarzu. Dobrze, że tu nie ma też blokady upgrade'ów, bym się chyba zesrał. Co? Jakim cudem tak shooter ma zero? Ogólnie to w sumie miał być też odcinek, gdzie wbijam piąte tier super mapki, ale jak zobaczyłem, że True Sun God kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy expa, albo Anti-Blon kosztuje też ze sto tysięcy prawie, a Legend of the Night już kosztuje sto, więc he, raczej kliknę Unlock All. Nie no, żartuję. Ale no... Mm, teraz na co zbierać? Na Ring of Fire? Nie no, na Sticky Bomb. Właśnie, przecież snajper. Chociaż nie wiem, bo snajper ma ten globalny, a ten Blastopopulus przecież rzuca kamieniami. Jakby to powiedzieć. A trudno. No, nie stać mnie. Czyli farma. Jakby mógłbym kupić zrzuty kasy, bo mam tej, tego hajsu dużo, ale nie chcę tyle wydawać, więc farmę trzeba kupić. W ogóle mnie interesuje, czy ten toporek coś robi, bo to jest taki ala easter egg. Hmm.
O! Ty, da się to zapukać. Ale beka. Mnie interesuje, co to tu jest. Hmm. Co? A, dobra, myślałem, że mam tysiąc czterysta. Okej, farma. I jeszcze dwadzieścia cztery rundy. Oj, ten odcinek pewnie będzie długi. O ile nie przegram, tylko wygram, no to będzie miał jakieś pół godziny albo więcej. Wiem, co powinienem też postawić. Kurde, to jest tyle rzeczy, co można od, ten postawić od razu, ale piątych tierów się nie da. No oprócz snajpera. Bo fajnie jakbym postawił Mada, ale no wiecie, sześćdziesiąt koła, nie? Fajnie jakbym postawił Inferno Ring, który kosztuje pięćdziesiąt koła, albo mm, jak to się nazywa po angielsku? Master, a nie, on nad Master Bombera. No, on expo. Ej, trzydzieści siedem koła, no to raczej na tym bossie uzbieram. <clears throat> No więc... Dobra. Raczej farma już będzie dużo dawać, więc ja mogę snajpera już ulepszać. O, alchemika w sumie lepiej, żebym dał. Czy... Nie, dobra, myślałem, że tak shooter dalej ma zero. Co? A, dobra. Jezu, ja już myślałem, że ja nic na nie nie mam, przecież ja mam alchemika i tego. No, trochę się poczułem obsrany, że tak powiem. Mm. Jakby piąty tier dolnego drzewka u snajpera jest dobry, tani i dobry. Tylko ja chyba bardziej powinienem pod sticky bomby pójść. Hmm. Albo pod Ring of Fire, bo też dużo obrażenia robi. No trudno. O, coś tu wisi. O, nie topesz. Myślałem, że to jakiś, nie wiem co. Że... Ja, o, jak jest ta mapka taka mm, z takim posągiem, że zainwestujesz pięćdziesiąt koła i on ci sam atakuje wszystko. Okej, za pięć rund jest bossa, ja zaraz mam w sumie sticky bomby. <clears throat> Więc jest nawet spoko.
Te insta małpki na pewno mi dużo dadzą. W sensie to było opłacalne, że tego nie postawiłem wcześniej, tej insta małpki. I ten duck shooter w sumie dostałem dzisiaj, <laughs> przed nagrywaniem. A i ogólnie to subskrybujcie kam- kanał Kamieniarze, bo no, warto go subskrybować. Tylko... Mm, co ja chciałem powiedzieć? Nie, nie wiem. Dobra. O, ja myślałem, że ja mam to już. A, faktycznie, przecież nie mam, nie, on nie jest, no nieważne. Ty, snajper sobie nawet spoko zbija ten. Szkoda, że... On ma tylko siedemnaście i pół koła? Ale S wygrana. Ty, jak on ma mało życia. Myślałem, że on ma więcej jeszcze w wyzwaniu bossa. Tylko i tak w sumie to kapkę wolno idzie. Czekaj, co robi takie... No właśnie. I o to mi chodziło. Czekaj, nie, on, on będzie na strong. O, muszę Dartling Gunnera, tylko... Czy ja go mogę... O, mogę! Mm, w sumie to lepiej, żebym ja z skrótem klawiszowym. Ty, bo zaraz go rozgrzeję na maksa. Nie, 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 nie! Okej, wiem, dlaczego on ma mało H P, bo po prostu ma mocne ataki. Co? O, dobra. A, i tak mnie nie stać. Ogólnie to, gdy miał od razu burzę rakiet, to bym go pewnie od razu rozwalił też. Nie, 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 nie. Y, chyba dedam. Jakim cudem te strzały tutaj dochodzą tylko? Jest źle. Trochę. Ja go mega rozgrzałem. Okej. O, zaraz hydrakiet pocy. Jest! A to nie bije mu jakoś więcej chyba. Co ja bym mógł jeszcze dostawić? Nie wiem. Jakby wiem, że samolot, ale nie mam dwudziestu pięciu tysięcy, nie? Okej, ale ten pierwszy boss raczej zginie szybko, chociaż się wydam w sumie na first. Będzie przypał, jak znowu coś tutaj pójdzie, a on będzie strong bił. No znowu, no, bez przesady. O, Ring of Fire, Ring of Fire, Ring of Fire.
Okej. On raczej już padnie ten boss, ale później będzie trochę ciężko, jak będę go ciągle na maksa, on mi będzie ciągle te małpki tutaj brał w te kamienie. Więc będzie wtedy tak średnio, bym powiedział. O, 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 o. A nie, Rocket Storm kosztuje pięć. Dobra, i tak. Jest. Nie wiem, czemu mam lagi, jak ulepszam. Okej, okej. Jest. Tier jeden Popet. Od razu. Ja myślałem, że będzie... W sumie jest pięćdziesiąt. Ej, w dziesięć rund go pokonałem. W sensie jego pierwszy ten rząd. Jest git nawet. Myślałem, że gorzej mi pójdzie. Czy ja mogę zmieścić ten samolot? No nie mogę, no nie mogę, no co? Czy da się to drzewo usunąć? Nie. A da się może jednak usunąć? Nie. Hmm. Ulepszyć farmę, czy... Nie, w sumie ja bym... No dobra, nie, no tutaj będzie miejsce na kolejne farmy, czyli tu. Dobra, a mogę to usunąć, ale na razie nie. <clears throat> Ogólnie to jak ten boss dojdzie tu, to jego pasek się rozgrzeje chyba od razu na maksa. Mm. Nie no, na spektrę raczej nie uzbieram przed bossem, chociaż jest pięć rund, a ja mam pięć koła, a to kosztuje dwadzieścia trzy, ale mam dodatkową farmę, to może uzbieram. Może. No te małpki całkiem nieźle, to jest całkiem dobry ten taktyk. A, albo powinien Elite Defendera postawić. No w sumie, czy on będzie zbijał więcej niż Spektra? No niby jest tańszy, więc ale... Hmm. No też jak coś się przebije, no to Spektra będzie, ale ja nie, nie, nie uzbieram, nie ma szans. No czyli Elite Defender. No. Mm. W sumie, chociaż nie, bo chciałem postawić w tym Monkey Ace osobnego alchemika, ale to by mi się nie opłacało i tak. Ej, jakbym szybko w sumie kliknął klawiszem, to bym mógł mieć spektrę, bo to mi się tak zbugowało dziwnie. No, no a teraz mi się już nie zbuguje. Y, ten! Normal.
Czemu on z siedemnastu tysięcy przechodzi na sześćdziesiąt pięć tysięcy? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Okej, już nic mu prawie nie bije. Nie mam żadnej małpki, która by mu aż tak mocno chyba biła. Chociaż może coś, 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 coś. Helikopter byłby dobry, ale to tylko Prima tego. Hmm. Apache Prime, ale ja nawet tego nie mam. Mm. Ty, co jest? A, on jest w kamieniu i nie ma umiejętności. O, tutaj było. Trzy, może albo więcej snajperów. Nie wiem, ten Elite Defender. No nie, no bije dużo, ale <clears throat> mógłby bić lepiej jak na Elite Defendera. Hmm. Inżyniera lepszonego. O! Spirit of the Forest. Znaczy nie będzie mnie stać od razu, ale tylko on musi mieć wioskę, żeby coś dobrze działało. Znaczy piąty tier w sumie nie musi mieć. Co tu się dzieje? Dobra, na szczęście postawiłem tego Dartling Gunnera. No jest nawet, nawet dobrze, ale... Mm, jest źle, ale jest dobrze. Bo zostały trzy czaszki, ale z czego ja... Chociaż ja z dwie zbiłem w pięć rund. A, tylko że on mi będzie dalej kładł te kamienie po mapie. Ja wiem, on jak postawię bohatera, to on najpierw bohatera będzie bił. W sensie kamie- będzie kamienie w niego rzucał.
Let's see what we can do. Uh, guys? Uh, guys?
Więc będzie gites. Szkoda, że nie ulep... Co? A, szkoda, że nie mam ulepszonego pod Super Brittle. Bo dla mnie ta małpka to zawsze było gówno, ale w sumie górne drzewko piątego tieru było do... Mogę tylko jedenaście małpek jeszcze postawić.
Yes. Uh, guys?
A, czyli nie opłaca się chyba iść pod farmę aż tyle. No bo to mi zajmie dużo miejsca w sumie. No to lepiej ulepszać po prostu.
Executing hack. Uh, guys?
No, w dwie rundy jedna czaszka jest git. Mm, co ja mógł dostawić? Mam... Czy ja coś ulepszyłem? Tak, Spirit of the Forest chciałem, ale coś nie, nie wyszło. Aha, mógłbym bumerang, ale... Mm, albo łódź podwodną.
Uh, guys?
Mam pod środek, ale... Czy to by robiło dużo? I tak mnie nie stać, żeby od razu ulepszyć pod środek.
Executing hack.
Akurat mi teraz ten...
O, wiem, co zadawało dużo bossowi. Yy, ten, Bomb Blitz. No, myślałem, że ja nie mogę sprzedawać po prostu. Fast, fast, fast.
Executing hack.
Dobra, hakowanie. Co? Yy, coś mi się tam zbugowało, nieważne. No, ciężko trochę idzie ten boss, ale w dziesięć rund znowu raczej pokonam. Jakby ten Bomb Blitz bił trochę... Znaczy, to nie jest jeszcze Bomb Blitz, ale... Dobra, ale się opłaca w sumie, no.
Uh, guys?
No dedaj, no. I co? Mam dalej ten? A myślałem, że już jest sto. Nie wiem.
Uh, guys?
<clears throat> Jak tu pod tym filmem będzie, nie wiem, trzy łapki w górę, to lecimy z tym bossem na Elite. Gdzie mm, jak oglądałem u innych youtuberów to, takie odcinki, to mm, właśnie tam nawet nie dawały rady, znaczy dawały radę, ale ciężko paragony. Nawet do Monkey Ace'a.
Level up.
O, sorry, że się nie odzywałem, ale musiałem y, odpisać koledze. Nieważne.
Uh, guys?
Ogólnie to do dupy trochę postawiłem, że to tutaj. Ale no trudno. Ty, zaraz będę mógł kupić Spektrę, jak będę to... A, on mi już daje H P w ogóle ten druid.
Executing hack.
Ile on ma? trzydzieści koła, ty masz ile? sto koła, ty? pięćdziesiąt tylko? A, ten też. Ten ma trzydzieści pięć. Myślałem, że właśnie ile mi brakuje expa? Co? trzydzieści dwa. Brakuje mi pięć i pół tysiąca. pięć dwieście niecałe.
Uh, executing hack.
Guys.
Hmm.
Uh, guys?
Nie wiem, czy iść właśnie pod to Spektrę, czy, czy Bomb Blitz może. Ej, to może... Bomb Blitz może tutaj dać dużo. Ale nie wiem, kurde.
Uh, guys?
Spektra. No dobra, Spektra. Trudno się mówi. A czy jak ja sprze-, ile ja mam teraz? dziesięć. A to jak to sprzedam? I postawię gdzieś tu? Tak, dobra, czyli to się... Okej, no to mam znowu rekonstrukcji w klaster. Więc jest git. Mam nadzieję, że ta spektra będzie bić dużo. Flying Fortress bym wolał mieć już, ale...
Mm, teraz na co zbieram? No na Bomb Blitza, ten Spirit of the Forest będzie mi pewnie na setnej rundzie dopiero go kupię. Albo Bomb Mastera, w sumie by się bardziej mi opłacało. Dalej farmy nie ulepszyłem pod Plantation of the Banana. Znaczy Banana Plantation, ale ja tam mówię Plantation of the Banana. Co by się jeszcze w sumie fajnie by było dostawić Dark Championa, który kosztuje i tak czterdzieści tysięcy. Więc mm, boss jest za... Ja mam dziesięć koła, no to może zbieram na tego bomb, chociaż on by musiał... Właśnie wioska, to będzie miał jeszcze większy zasięg. Tylko jakbym to mógł tu postawić, to by było naprawdę fajnie. Okej, camo. Dobra, a on ma tutaj prawie zasięg. Jakbym, jakby on miał jeszcze napój berserkera, na bardziej mocniejszego stymulanta, no to...
Executing hack.
<clears throat> trzysta tysięcy? Nie no co? Ninja Kiwi, wy zwariowaliście tam? Co tu się... Co? Czekaj, ale... Tego się chyba nie da prze... Nie no. Da się, tylko... A, wiem, już... Te bomby już mu nic nie robią, te sticky bomby temu bossowi. Hmm. Więc jest źle. Nic mu nie robi praktycznie damage'a.
Executing hack. Oh yeah.
Hmm.
Uh, guys.
Jest trochę przypiks. Nie, chociaż to robi w sumie i tak dużo.
Get ready.
To mu chyba robi dużo, nie wiem. Co by małpia syrenka, ale pod górę tylko. Ja nie mam piątego tieru. Nawet czwartego chyba nie mam. Hmm. Jakbym pod glewię poszedł? No ale i tak muszę piąty tier, żeby to miało ręce i nogi.
Cash. Executing hack.
Nawet jednej czaszki w dwie rundy nie zbiłem, no ale... Okej. A czemu on ma teraz mniejszy zasięg? Przecież on miał dotąd zasięg. A to on miał chyba... Nie, nie mógł, nie, nie miał, nie mógł mieć.
Uh, guys? Executing hack.
Mm-hmm, no... O, jest Bomb Blitz.
Get ready.
Tu robi dużo! Po jak mu H P spada. No... Co mogło być jeszcze mocne? Nie wiem. Carpet of the Spike, tylko ja chyba nie mam nawet tego.
Handled it.
Mm. No ja nawet Spike Storma nie mam. Bo trochę słabo.
Cash money. In sight.
Okej, na pewno ten Rocket Storm dużo daje tutaj, ten Bomb Blitz też, tylko że on miał przed chwilą zasięg tu i ja nie wiem, co się z tym zasięgiem stało, nie mam pojęcia. Ten Elite Defender niby bije dużo, ale no bez przesady.
You might want to take a look at this.
Czemu? Y, a, bo jest osiemdziesiąta piąta, no to ja bym może się też trochę na tych zongach skupił, żeby nie przegrać od nieblonów.
Executing hack.
Hmm.
Handled it.
Co ja bym mógł jeszcze? Mógłbym... Hmm. Chyba jednak bardziej się wtedy opłacało Spirit of the Forest kupić. Bo to niby ma sto dwadzieścia tysięcy zbitych, ale mi się wydaje, że ja przegram. Albo chcę sprawdzić jedną rzecz, jedną. Dobra, to mu bije dużo.
Level up.
No, opłacało się.
Uh, guys. Cash money. Begin siphoning. You might want to take a look at this.
Ile ta farma? Ta farma cztery koła, to i tak mam dwadzieścia, to jeszcze piętnaście potrzebuję. Hmm. Żeby kupić Spirit of the Forest. Chociaż to chyba aż tyle damage'a nie będzie robić. Nie wiem.
Handled it.
Tutaj bym już musiał mieć paragony, gdy, gdybym chciał ten, <clears throat> bo go pokonać szybko.
Uh, guys? Get wrecked.
No nie wiem, tu się chyba wywalę już.
Executing hack.
Mam dwadzieścia koła, co ja bym mógł postawić? Intensywne myślenie teraz. Glue Gunner pod górę? No nie wiem, czy by robił aż taki... Nie, on nie może bić chyba bossa, ale nie wiem.
Cash money. Begin siphoning.
O, ninja mogę ulepszyć po to. No nie, po co pod Grand Saboteur? Mm, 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 nie wiem, nie wiem totalnie pod co pójść teraz. Mm. Nie. Za słabo ulepszony ten. Summon Phoenix albo Arcane. Nie, no nie. Albo iść pod tego Apacza. Dobra, zobaczmy, czy to zadziała dobrze. Akacz był, Apacz był. No, dziewiętnaście koła? Chyba se jaja robicie.
Handled it.
A, czekaj, bo ja chyba po tej rundzie już jak go nie pokonam, to jestem dead.
Executing hack.
O. Bo chyba na setnej powinien być kolejny, bo... A, no to nie, no to mogę do dziewięćdziesiątej dziewiątej, już wtedy go muszę pokonać.
Mm, no mało mi tak brakuje. No, ile? dziewiętnaście sześćset. Jest. To coś mu bije chociaż? No, powiedzmy.
Executing hack. Dude.
Nie aż tyle, jakby mogło bić. Nie, nie aż tyle, co mógłby bić piąty tier.
Uh, guys?
Ale i ta, o! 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 <clears throat> Y, więc tak, continue. Co? A dobra, zachowam sobie na D D T. Muszę siedzieć w tym.
Uh, guys?
Co? Czemu to im nic nie robi? Dobra, jest. Dziwne, że ten. Mógłbym w sumie sprzedać to i Apacza i kupić Spirit of the Forest.
Uh, guys?
Możesz szybciej te kolce spawnować? No chyba widzę, że nie możesz. O nie, dobra, są tutaj już.
Uh, guys?
O!
Get wrecked.
Y, y, co? Czekaj, on ma, on ma buffy od tej wioski, no to co?
You might want to take a look at this.
Co on mi rzucił na to? Czemu? Jaki to ma sens, że ja tu nie mogę ten... Aha, ale to jest dziwne.
Executing cash money in siphoning.
Dobra. Gdzie ja mam kursor? Tu.
Get wrecked.
Ej, no niby ten Spirit of the Forest coś bije, a mało bije. Nie, dobra. Dobra, dobra, jest git w miarę. Co ja mógłbym jeszcze dać, żeby nie zginąć?
Executing hack.
Hmm. Tego bomblica bym mógł przestawić, ale... Albo pójść pod Moab Eliminator. Chociaż...
Handled it.
Albo Perma Charge'a. Nie, nie będzie mnie na perma stać Charge'a.
Cash money in siphoning.
No kurde, no. Chociaż może coś jeszcze wykombinuję. No, perma, nie wiem, no. Ja powinienem mieć jeszcze pięć rund, żeby ten...
Executing hack.
Nie wiem, supermanki już stawiam. Farma out, chociaż...
Czemu z tego nie bijesz?
Awesome.
Co jest?
What next?
Czemu ta super małpka nie bije go? Teraz nie bije. A, wiem czemu.
What's up?
Bo ma tu kamienie. Tu, tu są dalej kamienie?
Yep.
Aha.
Executing hack.
No to strzela. I ja widzę, że to strzela. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Uh, uh, guys? Cash money. Begin siphoning. Get wrecked.
Hmm. O!
Game over, man!
Co? Ale co mnie zabiło? Aha. To fajnie. Eee, no, jak widzicie, niestety nie udało nam się pokonać tego bossa. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do zobaczenia. A nie, jeszcze zostawcie łapkę w górę i suba, jak wam się spodobał. I do zobaczenia i cześć.